Miasto Zakynthos, stolica wyspy. Historia tego miejsca dzieli się na czasy przed katastrofą i czasy po katastrofie, gdyż w 1953 roku całą wyspę Zakynthos nawiedziło ogromne, właściwie seria ogromnych trzęsień ziemi. Przy czym jedno z największych miało miejsce 12 sierpnia 1953. Ciężko jest mi w to osobiście uwierzyć, ale podobno w południe tegoż właśnie dnia podczas trzęsienia ziemi w niecałe 50 sekund zniknęło 90% zabudowań na wyspie. Zaczynamy dzisiaj zwiedzanie od portu. Zapraszam do oglądania. Aby dotrzeć do stolicy Zakynthos, możecie wybrać różnego rodzaju środki transportu. Jeżeli pożyczacie akurat samochód, to to będzie najlepsza opcja, gdyż można powiedzieć, że jesteście niezależni. Natomiast z wielu miejsc, z wielu kurortów kursuje także autobus. Na dzisiaj kosztuje on euro 60 i dowiezie Was pod dworzec, główny dworzec autobusowy w stolicy. Rozpoczynając trasę z portu, pierwszym obiektem jest kościół świętego Dionizosa, Bazylika świętego Dionizosa. Zobaczcie ją. Moi drodzy, jest to jedna z oryginalnych budowli, która powstała w 1948 roku i przetrwała właściwie w nienaruszonym stanie trzęsienie ziemi. Idąc dosłownie dwie przecznice dalej, docieramy do XV-wiecznego kościoła Faneromeni. Zobaczcie, jak wygląda z zewnątrz. Jesteśmy właśnie na placu Alexandrou Roma. Jest to plac, który wychodzi z ulicy Tavoulari i dawniej tętniło tutaj życie gospodarczo-handlowe, a dzisiaj jest to po prostu zwykły turystyczny i urokliwy deptak przeznaczony głównie dla turystów.
Jesteśmy właśnie na placu Świętego Marka. Miejsce niezwykle urokliwe, szczególnie pod kątem turystycznym. Jest tutaj bardzo dużo kawiarenek, można wskoczyć do jednej i napić się mrożonej kawy, co przy tych upałach jest nawet wskazane. Moi drodzy, za mną znajduje się kościół Świętego Marka i obok niego Muzeum Solomosa i wybitnych Zakyntian. W miejscu tegoż kościoła stała kiedyś XVI bodajże wieczna świątynia. Natomiast w tej chwili stoi taki malutki, można powiedzieć nowoczesny kościółek, gdyż poprzedniczka runęła podczas trzęsienia ziemi w 1953 roku. Kierujemy się dosłownie kawałek dalej i mamy przedłużenie tego niejakiego pięknego, urokliwego deptaczka. Ale w międzyczasie rozpościera nam się przepiękny widok na panoramę górską. I dotarliśmy prawdopodobnie do placu Solomosa, czyli naszego kolejnego punktu wycieczki. Zgodnie z przypuszczeniami, tak, to jest właśnie plac Solomosa. Za mną stoi pan Dionizos Solomos, czyli ojciec literatury narodowej. Za mną znajduje się kościół Agios NIkolaos, czyli kościół świętego Mikołaja. Moi drodzy, jest to XVI-wieczna budowla, która przetrwała trzęsienie ziemi, czyli nie została doszczętnie zniszczona, gdyż jej stan po tym wówczas trzęsieniu pozwalał na rekonstrukcję. No i właśnie dzięki temu możemy się teraz cieszyć tym pięknym, zrekonstruowanym kościołem. Zmierzamy już po drodze na jeden z ostatnich punktów dzisiejszego zwiedzania, czyli na wzgórze Bohali. Ale zanim tam dojdziemy, po drodze mijamy bardzo piękną bazylikę. Prawdopodobnie jest to bazylika Agios NIkolaos. Nazwę wrzucę Wam poniżej, bo nie jestem pewien. Natomiast z ciekawostek w 1953 roku została uszkodzona przez trzęsienie ziemi i odbudowana do obecnej postaci. Zobaczcie, jak wygląda.
Idziemy teraz pod taką konkretną, konkretną górę w kierunku punktu widokowego Bohali. Ogólnie samo Zakynthos, miasto, jest widać, że zostało zniszczone w tym 53 roku, gdyż no nie ma tutaj za dużo historycznych obiektów. Przetrwało dosłownie parę budynków. Część zrekonstruowali, ale generalnie samo miasteczko jest dosyć małe i jeżeli nie jesteście jakimiś wytrawnymi turystami, to prawdopodobnie nie znajdziecie tutaj za dużo dla siebie. Ale moi drodzy, teraz idziemy na ten punkt widokowy i mam nadzieję, wręcz oczekuję tego, że z tego punktu będą przepiękne widoki. Będzie to najlepszy punkt, najlepsza atrakcja dzisiejszego dnia. Docieramy już prawie do wzgórza, ale moi drodzy, wskazówka. Jeżeli wybieracie się tutaj na piechotę, tak jak my, to obowiązkowo zabierzcie ze sobą wodę. Po drodze jest co prawda jeden market, można wodę sobie kupić, no ale na tą pierwszą część trasy warto ją mieć ze sobą, obowiązkowo schłodzoną. Moi drodzy, jest tutaj taka jedna malownicza uliczka przy samym końcu trasy. Zobaczcie, jak wygląda. I skręcamy w lewo i jesteśmy prawie na miejscu. Po drodze jeszcze zahaczymy o zamek wenecki, jedna z historycznych tutejszych budowli. Moi drodzy, dochodzimy właśnie pod samą budowlę i stąd też mamy bardzo ciekawy widok. Zobaczcie parę kadrów z samego zamku. Dotarliśmy na miejsce. Moi drodzy, tak jak przypuszczałem, jest to jedna z najpiękniejszych miejscówek tutaj na Zakynthos, w mieście Zakynthos. To nie ulega wątpliwości. Zobaczcie, jaka przepiękna panorama rozpościera się za mną nad horyzontem. Co my tutaj mamy? Moi drodzy, port. Port Zakynthos, mniej więcej w tym miejscu. Troszeczkę wyżej wcześniejsza zabudowa, którą chodziliśmy, odwiedzaliśmy, między innymi Kościół Świętego Mikołaja, plac Dionizosa. A w oddali, tam gdzie widzicie tutaj to wzgórze, to jest półwysep Wasilikos, gdzie pojedziemy już jutro zobaczyć, co tam się ciekawego znajduje, a jest podobno bardzo dużo fajnej przyrody, fajnej infrastruktury, dużo plaż i dużo do zwiedzania. Punkt widokowy z tego miejsca jest naprawdę niesamowity. Tutaj na samej górze znajduje się taka urocza kawiarenka z przemiłą, jakże grecką obsługą. I właśnie w tym miejscu polecam Wam, aby napić się przepysznej, mrożonej kawy, która w takich okolicznościach, przy tak pięknej pogodzie i tak pięknym widoku smakuje obłędnie. Tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Cześć!